No cześć wszystkim, gramy Dying Lighta. Co my tu mamy? Brecken doznał urazu głowy, teraz ma wstrząsy, potrzebuje leków. Ale wszystkie środki przeciwpadaczkowe zostały zużyte w pierwszych tygodniach zarazy. W nieudanych próbach powstrzymania objawów. Lena powiedziała mi o osobniku imieniem Gazi, który ma trochę nie po kolei w głowie. Prawdopodobnie zgromadził leki dla swojej matki, która nie żyje od ponad 2 lat. No dobrze, słuchajcie. Witam was bardzo serdecznie w Dying Lighcie. Nasze zadanie. Zobaczmy tak, przede wszystkim do kwatermistrza. Weźmy sobie broń od niego. A czemu by nie?
Crane, czy mnie słyszysz?
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko...
Czekajcie, gdzie jest nasz... Słuchajcie, skoczymy jeszcze do jednego kwatermastera, bo to o nim się często zapomina.
Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi.
A spokojnie, spokojnie.
Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam.
Czekajcie.
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Słuchajcie, generalnie problem polega na tym, że Crane jest agentem GRE,
Trzymaj się z daleka od ludzi.
który tu przyszedł tylko w jednym celu. Dobra, czekajcie, ja bym sobie porozkładał jeszcze te badziewia. Gaz rurka, ona jest do rozmontowania, czyli Z. I rura jest do rozmontowania. To teraz tak, rura wodociągowa, ona też jest chyba uszkodzona, ale zobaczymy. I zwykła rurka. Nie będziemy marnować bez celu.
Wypatruj zawsze kolorowego dymu. To oznacza zrzut.
Czekajcie, nasze zadanie na dzisiaj. Idziemy do Gaziego. Po co do Gaziego? No, Gazi ma... Magazyn. Magazyn. O. Oczywiście będzie troszeczkę trudniejsze do wykonania to zadanko, ponieważ Gazi troszkę ma nie po kolei w główce. Wolałbym na przykład te questy niektóre robić rzeczy w nocy, nie? Dlaczego w nocy? Bo dostajemy dodatkowe expy za...
Dobra, nieważne. No ty gnido. I widzicie, no mamy takie dodatkowe nową zdolność. A zobaczmy przy okazji, czy... Tu magazyn, tu mamy dwa. O, patrzcie, jeszcze tych bezpiecznych stref do odblokowania mamy trochę sporo. Dobra, biegniemy do Gaziego, tak czy siak. Naszym zadaniem na dzisiaj jest wykonanie questa. Czyli po prostu dostawa leków przeciwpadaczkowych Lenie. To ostatnio. Rzadko nagrywam tego Dying Lighta. Czemu nie wiem, ale znacznie rzadziej niż Wiedźmina. Na przykład wolałbym nagrywać Wiedźmina. Wolę nagrywać Wiedźmina, niżeli... Ale to też muszę nagrać, wiecie. Zaczęliśmy tę serię z Dying Lighta. Lubię Dying Lighta, nie mówię, że nie. Jest super, to jest bardzo fajna gra, Dying Light, aczkolwiek...
Okej, Rahim, jestem. Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Nie.
Życz mi powodzenia, mały.
Nie idziemy.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Wirala. Słuchajcie, no. Czekajcie, ja się wycofam. Były chwilę na regenerację energii i spadamy. Dobra, załatwmy tych głąbów Raisa.
Spadaj stąd. Pomóż nam! Nie zostawiaj nas tu, proszę!
Sobie pozbieramy od nich rzeczy.
Cieszę się, że już po nich. Dziękuję.
A wy czekaj, ty mi chcesz coś dać. No spoczko. Czekajcie, to jest mega fajna broń. Przeciwko nim.
Cholerny podgryzacz!
Dobra. A czemu ja tego nie mogę wziąć tak normalnie? No dobra. Biegniemy sobie dalej. Mamy dalej zombiaczki. Słuchajcie, biegniemy do Gaziego dzisiaj. Nie będziemy kupywać antyzyny, bo trzeba będzie robić questy dla Breckena, ale... Wiecie. Teraz czeka nas jeszcze po prostu quest dla Gaziego. Czekajcie, ale gdzie my to do Gaziego mamy dojść? Tu Gazi, gdzieś niedaleko jest Gazi, Gazi za Gazi. Dobra, tu jest Gazi za Gazi. Gazi za Gazi, o tak. Gazi mieszka, z tego co pamiętam, chyba tutaj, nie?
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan i klan i taki inny pan i...
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień.
No.
Dziś jest dzień mamy, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie jak
Jasne. Możesz... Aha, jeszcze...
Chyba się trochę zagalopował.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak mówią ludzie w aptece.
Słuchajcie, no cóż, no. Idziemy do tej wypożyczalni filmów, przyniesiemy filmy Gaziemu. Co jeszcze potrzebujemy oprócz filmów? Pudełko czekoladek dla mamy. Okej. Dzień Matki. Tak będzie ten odcinek chyba nazwany. Wiecie? Dobra, zmień na cokolwiek innego. No i słuchajcie, no generalnie problem teraz polega na tym z naszym jegomościem, zwanym też Gazim, że on jest troszeczkę dziwnym człowiekiem. Wiecie co, ja sobie zaznaczę, żeby nie szukać już tego cholernego tunelu drugi raz. No i skoczymy sobie teraz no, do Survivor, przez Survivorsów. Czyli to się nazywa. No i słuchajcie, no idziemy po te filmy dla Gaziego. No jeszcze nie ma tutaj tej jego bazy. Nic, słuchajcie, no.
O, przynajmniej na one shota spadł. No dobra, posprzątajmy szybko wokół terenu. Teren wokół. Dobra, nie ma nikogo, tak? No dobra, otwieramy te drzwi do wypożyczalni. Za chwilę idziemy po te cukierki. Tam chyba będzie w pobliżu bezpieczna strefa nam do odblokowania, wiecie? Okej.
Kurwa, nie teraz!
Cicho, już cicho. Kran. Zamknij te drzwi.
Charlie, Charlie. C jak Charlie.
O. Jest.
Mam cię.
<clears throat> No i dobra. Lecimy po następną misję. Lecimy po te cukierki. Czy czekoladki dla mamy Gaziego. Mam nadzieję, że będzie to w miarę krótki quest. Psy? Nie? Okej. Cicho już. Zbieramy sobie A ty co, żyjesz jeszcze? A, przyszli następni, okej, ale to nic. Dobra, słuchajcie. Mamy czekoladki, ale nas bardzo interesuje także kawa w kawiarni. Do czego? No, z tego co pamiętam, to jest quest później z nią związany. Dobra. Ja lubię kawę. Tu też była kopia. Czy coś jeszcze? Nie, chyba. A nie, czekajcie, tu jeszcze kawy dwie są. Warto używać sobie kół czasami, nie? O, Viral przybiegł. No to macie po łbie. Jego moście. Spadaj z roweru.
Zobaczymy, co oni tu ogólnie mają. No i słuchajcie, no generalnie potrzebujemy czego? Kawusi. W dużych ilościach kawusi. My, tak zgodnie z naszym zadaniem, wracamy do kolegi Gaziego. Idziemy mu zanieść filmy. Dobra, trzeba oszczędzać trochę hapeki, żeby nie naprawiać później dziadostwa. A, tutaj jest sklep, ale my chyba w sklepie nic nie mamy. No nie, czekajcie, tak? No dobra, zobaczmy, co <clears throat> gość ma na sprzedaż, wiecie. Bo czasami fajne rzeczy się trafiają. To dosłownie za bezcen. No nie, trzeba to rozwalić i tyle.
Ej, koleś, tutaj.
Pokaż, co tam masz. No i co on ma? W zasadzie to Gucio ma. A tak szczerze powiedziawszy, nasza gotówka wynosi aktualnie chyba dużo mniej niż on co by chciał sobie i co by sobie życzył. Ale co my tu możemy? Nic. No nic, nic, jegomościu nie masz takiego. Zobaczmy w planach, co my tu możemy w ogóle zrobić. Komorę Kociacha cesarzową nie mamy. Udar tego też nie możemy zrobić. Uciszacz, nie? Kękowa królowa haratacz. Uuu. Zróbmy. Z nogi od stołu. <laughs> No zawsze to coś, nie? Babciny ajer koniak. Co on daje? No oczywiście nie zrobimy tego, bo nie mamy. Strzał strażnika. Uff, to głośne jest. Nie będziemy tego robić, nie, na razie nie. Pałka nocny jeździec. Z czego to można zrobić ogólnie? Możemy sobie przerobić ten kij baseballowy widmowy na pałę nocnego jeźdźca, ale my nie chcemy. Zróbmy sobie z młotka dekarskiego. No i dobra, na razie póki co mamy sporo takich rzeczy. Weźmy sobie na przykład to, wymienimy za to na razie. Będziemy bili czymś tam. I rozkuwacz. Ja to tak będę teraz nazywał, rozkuwacz. Zobaczmy tego rozkuwacza. Okej, jest taki dosyć dziwny, myślę, że...
Nie no dobrze. <clears throat> Rozwalmy łby. Chodźcie, sprawdzimy ten rozkuwacz. O kurde, oni na ostrzała spadają z rozkuwacza. Fajna brońka. Nie powiem, że nie. Dobra. Tak, tu mieliśmy biec. Sobie trochę poskaczemy po zombiakach. Oj, piękny one-shotcik. Piękne rozkucie. Dobra. Będziemy się arać, jak on nas, kurde, ej, tu beczka jest. Dobra, wylecz się. Kran. I biegniemy do Gaziego. No i słuchajcie, nie? Generalnie sprawa z Gaziem jest troszkę skomplikowana, ponieważ ten jegomość jest dziwny i tak nas nie wpuści. Sobie wejdziemy w takim razie inną drogą pewnie.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy.
Co?
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
No i słuchajcie, no i teraz jedyna opcja to... Crane, nie mogłeś tego od razu... <coughs> O kurde, przepraszam. Dla mnie Kran jest dziwny, nie? Chciał pomóc mu, nie? Po dobroci być. Ten Gazi znów wygrywa. No i co? Czekajcie chwilkę, bo ja muszę się teraz zorientować w sytuacji, bo... Ojej, przepraszam. Zwykle różne to są rzeczy. Hyc. No i dobra, włazimy przez dach Gaziego, no co? Nie będziemy czekać i szukać. Okej. Trochę mnie gazem. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy ogólnie, nie? Mamy lepszą gwiazdkę do rzucenia, mamy worek kawy. Czekam na te zadania, bo będę miał tą kawę. Zbieram tą kawę na questa. Będziemy pogadać z Gazim. No Gazi był brzydki. Nie, brzydko się Gazi w stosunku do nas zachował. My mu przynieśliśmy czekoladki. Chcieliśmy być dobrzy.
Cześć, Gazi.
Teraz mamy film. Mama ogląda.
Patrzcie, tu nic nie widać.
Czy mama jest zadowolona?
Mama?
Więc zabiorę trochę jej.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Są na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
Gazi wszystkich.
Jak widzicie, nie? Matka jego nie żyje od dłuższego czasu. Dobrze, mamy te leki przeciwpadaczkowe, mamy też jakąś tu notatkę. Mamy pokój Gaziego. Gazi nie rozumie tego. Ale no cóż. No dobra. Ajajaj. Lecimy, słuchajcie. Słuchajcie, lecimy z questem sobie dalej. Naszym zadaniem na dzisiaj teraz jest dostać się przede wszystkim... O kurde, ile ich tu się nalazło, tych tałatajstwa? Dobra, no nic, no. Dobijmy sobie ten level. Trochę. Trochę poklepmy się z nim, z zombiaczkami. Wiecie, fajna broń, nie? Po prostu nie będę jej naprawiał, <laughs> tylko zrobię drugą. Stosunkowo tanie bronie. No i dobra, mamy level. Nie będę kombinował. Teraz tak, słuchajcie. Na chwilę powinien nam wpaść level. Weźmy sobie poziom siły. Zobaczmy, co my tu mamy ogólnie. Sprawność bojowa. Będziesz walczyć skutecznie, uzyskaj więcej wytrzymałości, zdobądź dostęp do nowego zestawu umiejętności bojowych. Jak najbardziej. Tu nie wiem, co jest później. Mocny rzut. A nie, to do nas tak. Rzut bronią byłby spoko. Też. No ale to dopiero na później. Wiecie, no. Generalnie sprawa polega na tym, że będziemy sobie teraz skakać, nabijać sobie te punkty. Na przykład najwięcej punktów jest za takie skoki przez zombiaki. Zdyszkę warto przez zombiaczki sobie skakać. Mamy nawet, kurde, rzut. Ale fart. Wiecie? Rzuty są spoko. A ponieważ i tak idziemy do doktor Leny. No także przy okazji będziemy mogli zahaczyć o kwatermistrza. Dobra, biegniemy do tego. Zanieść leki Lenie. Okej. Nic skomplikowanego, nic trudnego. Mamy opcjonalne zadanie dostarczyć rzuty kwatermistrzowi, obojętnie któremu. Czy to będzie Spike z drugiej części, który występuje w drugiej części. Nie wiem, jakim cudem on się wydostał z Haran.
Nie? Wy też pewnie nie. Ja jestem bardzo ciekaw, jak on to zrobił. Że wydostał się z Haran, mimo tego, że ta bomba wybuchła. Jest jakaś historia pewnie tego Pajka. Tylko no niestety, jak widzicie, nie ma już wydarzenia online, ponieważ twórcy zakończyli wsparcie Dying Lighta, ale ta gra jest dalej, robi robotę, naprawdę robi wrażenie gierka. I teraz sobie skoczmy tędy, pewnie na górkę, po schodach i pewnie do szafy się zombiak nam dobija. Flashlight? Nie, to było T, przepraszam. T, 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 T. Okej. Sobie zatem ją naprawmy tego rozkuwacza. Szybko się rozpadają te bronie, niestety.
Boże! O! Nie jesteś jednym z nich.
Nie.
Nie ma ich już tu?
Nie. Dobra. Dzięki za 80.
Dzięki za pomoc, ale zostanę. To moje miejsce. Nie znajdą mnie tu.
No jak sobie chcę. Słuchajcie. Generalnie problem polega teraz na tym, że my sobie biegniemy do doktora Leny i tam sobie skończymy ten odcinek. A ja sobie za chwilę siadam oczywiście. A ja sobie oczywiście pobiegnę. Przydałoby się, wiecie co? Jakieś nowe umiejętności parkurowe. On się wszystko... No, nasz bohater Kran. Jak będę nazywał Kran? Wiem, że to jest Crane. Ma nowe umiejętności.
O stary, dzięki temu damy radę przeżyć co najmniej następnych kilka dni.
Proszę.
Szukaj oznaczonych samochodów. Mogą uratować ci życie.
To lecimy, słuchajcie, do Leny i kończymy tam odcinek. Zaniesiemy te leki przeciwpadaczkowe. Ja niosę leki dla Breckena. Mam nadzieję, że wszystko z nim w porządku. Zastanawiając się, jak ktoś taki jak Gazi dał radę przeżyć. Chyba kluczem do sukcesu jest zrozumieć własne ograniczenia. Brecken chyba tego właśnie nie potrafi. Mam nadzieję, że ja potrafię. No właśnie. No tak. Jak Gazi przeżył? No słuchajcie, no Gazi przeżył dlatego, że chyba właśnie to jest headquarters? Tutaj? Nie, to piętro niżej, słuchajcie. Lecimy pięterko niżej.
Zanieśmy Lenie leki. Cześć, doktorka.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
No jak widzicie, mamy kolejne 3,5 tysiąca. Tu mamy Amana. A, mamy to wziąć, prawda, mistrza. Fajna broń. Czy to nie jest broń? To jest bardzo fajny modyfikator broni. Zobaczmy sobie ogólnie. Pobiegamy teraz po towerze. Tu powinien być na turecie. Na tym piętrze, czy jeszcze pięterko? Pięterko jeszcze. Idziemy sobie pogadać z kim? To chyba Dawood. No.
Muszę się stąd wydostać. Muszę zabrać żonę i dzieciaka w jakieś bezpieczne miejsce.
Moim zdaniem to bardzo bezpieczne miejsce, naprawdę.
Może i bezpieczne jak na slumsy. Tyle, że same slumsy nie są bezpieczne. To nie jest miejsce dla rodziny. A ja znalazłem drogę na zewnątrz.
Ze slumsów?
Nie mogę zdradzić szczegółów, ale muszę dostać się. Jeśli załatwisz mi coś...
Skąd wiesz, że nikt go jeszcze nie splątał?
Ponieważ tylko jedna osoba ma. Przynieś mi gnata, a klucz będzie twój.
Gnata, broni potrzebuje. On jest dziwny, nie? Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, Dawood jest dosyć dziwną osobą. Nie rozumiem Dawuda. Niby jest... Słuchajcie, tu jest bezpiecznie, nie? Mamy teraz tak. Skoczmy sobie do sklepu.
Szukaj oznaczonych samochodów. Mogą uratować
No i co? Kupmy ten plan. Uniwersalny zatruwacz. No będę te plany kupywał co jakiś czas.
ci życie.
No i słuchajcie, teraz tak. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i cześć.